Powiedziałam, że ja do tej szkoły chodzić nie będę. Trzasnęłam drzwiami, szyba wyleciała. Żadnego szklarza ze mnie nie było. Nie robiłam nigdy nocy poślubnej. Nie lubię Photoshopa. Ja żyję z tego. I nie narzekam.
Dla jednych to studio, dla innych atelier, a dla mnie po prostu zakład. Tu w centrum Wołomina, w tym miejscu od co najmniej 2 dekad jest miejsce, do którego trafia każdy wołominiak. Każdy, kto miał swój ślub, chrzciny, a nie daj Boże zgon, przychodził tu w swoich sprawach. Zapraszam Państwa. Pani fotograf.
Nie. Fotografem był mój tata. Ja zaczęłam pracę w 1977 i byłam zatrudniona w współpracy Wołomin, która się mieściła na Armii Ludowej 40.
Pamiętasz, jak zacząłeś swoją pracę jako fotograf, pomocnik fotografa, córka fotografa? Jak to było? Skąd ta pasja?
Ja zawsze kochałam robić zdjęcia, a w dodatku, słuchajcie, w tamtych czasach miałaś aparat, to byłaś czymś ważnym.
No tak.
Jak się wchodziło, był ten aparat, to była przepustka.
Do wszystkiego.
Wszędzie, wszędzie mogłaś wejść z tym aparatem.
Społeczna nobilitacja.
Tak, tak. No i to się zaczęło w 97 roku, zapisałam się, tata mi mówi, słuchaj, chcesz robić zdjęcia? Ja mówię, chcę. No to pierwsze co pojechaliśmy na targi do Poznania. Dla mnie to był raj, bo ja sobie zdjęcia narobiłam, ale któregoś razu ojciec do mnie mówi, wiesz co, mówi, ja już z tobą więcej nie pojadę. No ja mówię, co, dlaczego ty nie pojedziesz? No bo się targi kończyły, było bardzo dużo przedstawicieli, no i w tamtych czasach gadżety, żeby tam popielniczki, kubeczki, tamte inne. To ja po tych stoiskach taka cieniutka, malutka Elunia chodziła i zawsze dostawała i żeśmy wracali z tatą dużym Fiatem 125 i wyobraźcie sobie, że ten kufer cały był w tych suwenirach.
To nie mów mi, że pierwsze twoje zdjęcia to były zdjęcia koparek.
Nie. Pierwsze moje zdjęcia to były w szkole imieniem Wandy Wasilewskiej na ulicy Smolnej, gdzie chodziłam do szkoły podstawowej. Do 7. klasy.
Pamiętasz swoje pierwsze zdjęcie?
Tak.
Co zrobiłaś?
Mam tarczę 219, miałam piękny warkocz i takie malutkie, eleganckie okularki.
Warkoczyk masz do dziś, słynie z tego.
Tak, mam, ale to jest taki już inny warkoczyk.
To było to przełomowe zdjęcie?
Można powiedzieć, że tak. A później sobie jeździłam po szkole, robiłam uroczystości, akademię, tamte inne. I później jak już się zatrudniłam, w 77 roku zawsze chciałam iść do szkoły fotograficznej. Ale babcia do mnie mówi, a mieszkaliśmy na Poniatowskiego i mówi do mnie, a po co ty, Ela, będziesz do Warszawy jeździł, się najeździłaś.
Bo to jedyna szkoła.
Przedszkole Warszawa. Szkoła podstawowa do 7 klasy Warszawa, później czwórka, szkoła podstawowa numer 4, półtora roku. No i później poszłam do technikum szklarskiego na szklarza.
Żadnego szklarza ze mnie nie było, bo na pierwszej praktyce to popaliłam usta, jak bombki dmuchałam.
Mhm. Mhm.
No i wtedy się bardzo zdenerwowałam, poszłam do dyrektora, to był świętej pamięci pan Ludwiniak i powiedziałam, że ja do tej szkoły chodzić nie będę.
Mhm.
Trzasnęłam drzwiami, szyba wyleciała.
I powiedział, nie będziesz szklarzem, tylko fotografem.
Tak, tak.
I praktykowałaś u taty.
Już praktykowałam od 77 roku taty.
Mhm.
Już robiłam pierwsze śluby. W 90, żeby nie skłamać, 8 roku kupiłam sobie pierwszego malucha.
To ile trzeba było takich wesel obskoczyć, że tak powiem, żeby kupić sobie takiego malucha?
I kochany, ja to pieniądze te, które zarabiałam, to ja zarabiałam na targach poznańskich. Ja jeździłam na takie duże imprezy, gdzie byłam jedna.
Mhm. Mhm.
I miałam wyłączność.
Królowa balu.
Tak.
Czyli sami przychodzili z pieniążkami.
Mogę powiedzieć pomidor. Ja żyję z tego. I nie narzekam.
Pamiętasz swój pierwszy aparat?
Pamiętam Fiat.
Bo żeby kupić malucha, to trzeba było sobie najpierw zarobić aparatem.
Fiat. Tak.
Co to był Fiat? Co to rosyjski jakiś?
Fiat. Rosyjski, tak. Tak.
Dobry sprzęt?
Bardzo dobry sprzęt.
Długo praktykowałeś razem z tatą? To znaczy razem u taty.
Już mówię ci, do 13 stycznia 1981 roku, jak mój tata zginął pod pociągiem w Kobyłce.
Powiedz mi, czy tacie wiele zawdzięczasz? Nauczył cię jakichś technik?
Tak.
Bo wtedy było coś takiego jak obróbka zdjęć, czyli coś, czego dzisiaj nie ma.
No słuchaj, ja robiłam, miałam ciemnie w domu, wołałam filmy, miałam kuwety, wywoływacz, woda, utrwalacz, zegar ciemniony, krokus, tak?
No właśnie. Chemia. To już były takie czasy, kiedy niczego nie było na rynku?
Tak, tak, to już był taki czas, bo nie, giełdy nie było, absolutnie.
Jeździło się na giełdę, żeby kupować. Mhm.
Ściągałeś to wszystko z Niemiec.
No i potem była zmiana technologii, bo powoli wkraczaliśmy w zdjęcia kolorowe, bo one w tych latach...
Tak, no tak, bo w latach 80.
Jak ty się znajdowałaś wtedy?
Ja wam odpowiem, że mi było bardzo ciężko. Dlaczego? Bo za czym ja doszłam do techniki zrobienia tych zdjęć, to jak już miałaś rozrobioną tą chemię, wszystko, i ręce były ciepłe i wystarczyło, że o jeden stopień poszła ta chemia, gdzie trzymałeś te paluchy, wszystko było do wyrzucenia.
Chemię. Mhm. Mhm. Ale to się skończyło tak z dnia na dzień, że klienci przychodzili i mówi, Pani Elu, ja chcę kolorowe, a ja już nie chcę czarno-białych, czy to tak płynnie?
Nie, pomalutku, pomalutku.
Pomału.
Zaczęli z zachodu sprowadzać maszyny, bo już pierwsze maszyny weszły w 87. Tak. Oczywiście, że pamiętam moje pierwsze zdjęcie kolorowe z własnego ślubu w 81, w 80 roku.
Komu robiłaś? No ale sama sobie nie robiłaś, ktoś wam robił, bo mąż też jest fotograf.
Tak? Nie. Robił nam wujek z Australii, który przywiózł Likocha i film kolorowy Kodaka.
I on wam robił te zdjęcia.
Tak.
Przez 30 lat fotografowałeś wszystkich włodarzy Wołomina.
Tak.
Można powiedzieć, że większość mieszkańców trafiała tutaj do tego zakładu.
Tak.
Z różnych powodów. Tak jak powiedzieliśmy na wstępie.
Bo mu się dziecko urodziło, bo się żeni, bo oddaje dziecko do
Bo tutaj to były inne czasy. Jak się dziecko rodziło, to robiło się zdjęcia od chrztu, robiło się w atelier śluby, robiło się wszystko.
uroczystości rodzinnej.
Uroczystości, wszystko się robiło. A po pewnym czasie, pracowałeś w gazecie, pracujesz dnia dzisiejszego, był taki czas, zatrudniałeś się do gazety, dostawałeś służbowy aparat i już byłeś fotografem.
Tak. Mhm.
I to się zaczęło później robić tak, że oni już nie przyjeżdżają na zakład, tylko taki fotograf cię bierze w plener i to się nazywa zdjęcia plenerowe.
Mhm.
Ale później to ukrócili.
Mhm.
I już musieli tego fotografa wydać.
Ale powróćmy jeszcze do tych zdjęć, bo tak jak mówię, że początek był taki, że tutaj ludzie do ciebie przychodzili, chcieli, żebyś to...
No.
Bo byłaś jedna.
Nie, nie byłam ja.
Tadzio był.
Nie, Tadzio był Kobyłka.
Tak.
Jeżeli chodzi o Wołomin, to byłam ja, był Buchcar, na Kościelnym były dwa zakłady, na Warszawskiej był zakład. W Wołominie zawsze było sporo tych zakładów.
Ale to tych... Ale twój był największy.
Tak.
I tu najczęściej trafiali mieszkańcy.
Tak.
I ja o tym mówię. Oni przychodzili tutaj jak do siebie, bo ty masz fotografię dziadków, rodziców, małych dzieci, którzy dzisiaj są dziadkami.
No ja po prostu ich znam. Tak. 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 I robię. Zaczynam tak, że na przykład zrobiłam chrzest, później zrobiłam komunię, później zrobiłam ślub. Dzieci się porodziły, tym dzieciom robię te śluby, bo teraz 11 sierpnia robiłam, zrobiłam babci, mamusi i wnuczkowi.
Dużo masz takich historii rodzinnych, gdyby tak przyszło powiedzieć, nie wiem,
Mam. Mam dużo.
a wiesz, ile w ogóle masz zdjęć w swoim archiwum?
Nie jestem w stanie tego powiedzieć.
Dobrze, to skoro archiwum mówimy,
Jeżeli mam archiwum, to mam od 1977 roku do dnia dzisiejszego.
bo oprócz tego, że fotografujesz normalnych kowalskich mieszkańców Wołomina i powiatu, no to też się zajmowałaś i zajmujesz fotografią urzędu, imprez, które są w urzędzie, delegacji, świąt, czyli uczestniczyłaś w każdej imprezie.
Karczmy piwne były.
Właśnie.
Też się skończyły.
Jakie historie
I ja byłam, słuchajcie, jedna kobieta na karczmie.
sami faceci
Ich było 200 na przykład, a ja byłam jeden, jedyny rodzynek.
z aparatem.
Z aparatem. Się wchodziło, kufel od piwa miałeś, dostałeś, wieszało się sznurkiem na ręku, tu trzymałeś. Otwierało się torbę, wyjmowało się aparat i chowało kufel. Bo jeżeli kufel zostawiłeś, to za tego kufla nie było.
Sfotografowałeś wszystkich burmistrzów Wołomina, wszystkich starostów.
Tak. Tak.
Masz jakieś śmieszne historie albo niezwyczajne historie w czasie tych fotografii? Ktoś ci podziękował, ktoś nie chciał, ktoś bardzo chciał, żeby...
Ja ci powiem jedną rzecz, że do dnia dzisiejszego jakikolwiek burmistrz, wójt, starosta, ja z nimi normalnie rozmawiam do dnia dzisiejszego, ja się spotykamy.
Czyli każdy przychodzi, Pani Elu, ja potrzebuję takie zdjęcie.
Tak, a ja powiedziałam, nie ma sprawy, zrobimy to. Nieraz to wychodziło fantastycznie, a nieraz wyszło nie tak. To jest tylko zawód fotografa.
Ale miałeś taki przypadek, że ktoś zobaczył zdjęcie, powiedział, to nie, ja tego nie chcę?
Nie przewidzisz wszystkiego. Nie. Nie.
Czyli wszystkie zdjęcia były odebrane.
Tak.
Nie, nie wszystkie. Mam taki ślub z 2006 roku, który do dnia dzisiejszego został nieodebrany.
Jak zrobić dobre zdjęcie? Jest reguła?
Nie ma.
Każda twarz jest indywidualna?
Każda twarz jest inna, każde podejście do klienta też jest indywidualne, bo jeden pozwoli ci na wszystko, a drugi ci na przykład da kartkę i do tego 50 punktów, do czego ty masz się zastosować.
No dobrze, ale idziecie do...
To ja wtedy mówię dziękuję, jestem zajęta.
O takich zdjęciach rodzinnych, rodziny Kowalskich z Wołomina. Idziesz, robisz chrzest, tak, chrzest może nie.
Nie, chrzest też musisz umieć zrobić ślub.
Ślub robisz. Jakie ujęcie na ślubie jest najpopularniejsze?
No to słuchaj, zależy kto się ja już jestem fotografem starej daty i ja inaczej to widzę, nie?
Mhm.
A młodzi robią zdjęcia artystyczne. A wiesz co to zdjęcie?
A masz zawsze zamysł, jak zanim cykniesz, bo to jest najważniejsze, to naciśnięcie, nie?
Tak. Tak, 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 tak. Tylko jest ktoś inny jeszcze kamerzysta, który po prostu nie zwraca uwagi na fotografa, że jest. Ty jesteś przygotowany do zrobienia zdjęcia, założenia obrączek, a on ci w tym momencie pia, przed aparatem przeleciał.
No i co wtedy robisz? Do księdza proszę powtórzyć?
Nie, no absolutnie już nie masz.
Czy jest taki...
Najgorsze, jak na przykład poszłam robić ślub i zepsuł mi się aparat, znaczy lampa błyskała, ona błyskała, ja byłam pewna, że to wszystko jest, nie? Później przyjechałam na zakład, wywołałam sobie te filmy, nie? CLK 13 była. I ja miałam tak co piątą klatkę. No ale wiesz, moja Karola mówi, mama, nie martw się, mówi, jakoś to wyjdzie. I ona mnie to komputerowo, słuchaj, obrobiła, tak jak ja mówię, artystyczne. Nikt się nie kapnął.
Używasz Photoshopa?
Bardzo rzadko.
Powiedz mi.
Jeżeli jestem zmuszona, tak.
Mhm.
Nie lubię Photoshopa, bo po prostu można całkowicie zmienić twarz.
Czy już jesteś na tyle zawodowiec, że wiesz, że ten kadr trzeba uwieńczyć, a nie inny?
Tak. No to trochę po 40
Zwracasz uwagę na szczegóły. Ile ślubów sfotografowałaś? Pi razy drzwi.
tysiące.
Pi razy drzwi.
Tysiące.
3, 5, 8.
Tysięcy?
No.
Podejrzewam, że tak.
8?
Tak.
Dużo.
Bardzo dużo. I mam, słuchaj, na przykład jak...
Chrztów?
Oj, sztów to jak jest święta, to miałem po 30-40 sztów na zakładzie.
A rozwód kiedyś fotografowałaś?
Byłam zaproszona.
Jak było?
Komicznie. Bo po rozwodzie fotograf...
No ale jak sfotografować rozwód?
Nie wiem, jak to sfotografować. Wychodzimy z sali sądowej, idziemy na obiad. Jako przyjaciele.
I cyk?
Oczywiście.
Pięknie.
Ja tak się nieraz zastanawiam, czego ja nie robiłam. Wiesz, czego nie robiłam? Nie robiłam nigdy nocy poślubnej.
Chwila intymności.
Ale miałam taką parę, że prawie, prawie ja już bym to zrobiła, ale pan młody się nie zgodził.
Ale to pornografia.
Nie, absolutnie, bo to ciebie tam nie ma. Stawiasz kamerę za zasłonką?
I cyk.
Nie. Włączasz kamerę i wychodzisz. Więc ja nie jestem świadkiem wtedy, nie?
Mówimy o zdjęciach, z których ja ciebie znam, czyli zdjęcia rodzinne, zdjęcia urzędowe, zdjęcia imprez, ale na przykład jako fotograf robiliście takie zdjęcia, na przykład akty.
Tak.
I gdzieś się sprzedawałeś, czy to przychodziło zamówienia?
Nie, to jest na zamówienie klienta.
Bywały takie
Zamówienie klienta, tak jak robiliśmy
seks shopy?
szopy, tak. Tak, bo robiliśmy.
Sportowe zdjęcia robiliście. Średnio ile robię zdjęcia na weselu?
Koło 1000.
Czy dzisiaj odchodzimy od zdjęć na rzecz filmów?
Nie, my teraz robimy więcej zdjęć niż filmów.
Ludzie chcą zdjęć kolorowych czy czarno-białych? Powracamy do tego, co było, czy?
Słuchaj, kolor przede wszystkim. Przede wszystkim kolor.
Przede wszystkim. I to dobry kolor.
Ale ja ich namawiam na czarno-białe.
Jeździsz gdzieś zaproszona przez na przykład pary młode daleko od Wołomina, żeby im zdjęcia w plan.
Zrobię. Tak, tak.
Gdzie byłaś najdalej, powiedz?
Najdalej, kochany, mam w Zakopanem, nad morzem, koło brzegu.
Proszę.
A tak to raczej na tym terenie. Poświętnym, tam wiesz, gdzie kwiatuszki, nie kwiatuszki, Zamek Królewski, Starówka.
Wszystko.
Ale sporo rzeczy się robi, bo pani burmistrz bardzo fajnie zrobiła ten Nałkowską.
Mhm.
I tam jak mam komunię, tamtejny, to mam bardzo bliski plener.
Czym się różni dzisiejsze uprawianie zawodu fotografa od tego, w którym czasie ty zaczynałaś? Czy są różnice? Widzisz takie różnice, czy nie?
I słuchaj, są różnice, bo jak ja zaczynałam, to cyfrówki nie było. Musiałeś myśleć to, co robisz, bo zakładałeś film 36 klatek.
Przysłony trzeba ustawić wszystko.
Nie, 36 klatek i robiłeś ślub w kościele i musiałeś tak wycyrklować, że te założenie obrączek najważniejsze było. Bo jeżeli za szybko skończyłeś ten film i już idziemy do ołtarza, młodzi stoją, składam sobie przysięgę, a ty sobie dopiero z torby wyciągasz film, zakładasz i to ci wszystko ucieka.
To nie miałeś filmu. To ile takich taśm ORWO brałaś na ślub?
10, 15.
Aparat cyfrowy zmienił wszystko?
Zmienia.
Zmienia.
Zmienia, ludzie odchodzą. Jeszcze na początku 2002-2003, jak wchodziły te cyfrowe aparaty, no to każdy był ciekawy, jak to wychodzi, tak?
Dobrze, ale dzisiaj wszelakie aparaty zastępuje telefon.
No najczęściej zastępuje, bo w tej chwili nie kupisz amatorskiej cyfrówki do 300-400 zł. One się zaczynają powyżej 1000.
Czy to jest konkurencja dla ciebie, że cały świat robi zdjęcia telefonem?
Nie, nie, bo to zawsze po prostu ta fotografia w pewnym momencie siądzie.
Inaczej. Czy można zrobić idealne zdjęcie aparatem cyfrowym, aparatem telefonicznym?
Można.
Można, tylko trzeba umieć.
Trzeba mieć dobry aparat.
Może jest taka chwila, która ci umknęła, ty nie zdążyłaś jej sfotografować.
Słuchaj, na pewno coś mi umknęło, ale najbardziej pamiętam 2 czerwca pierwszy przyjazd Jana Pawła II do Polski.
Mhm. Ale to Warszawa.
W Warszawie, w Warszawie. I weszłam na słup i siedziałam 8 godzin i czekałam na przyjazd.
Mhm.
I mam te zdjęcia, mam uchwycone. Tak samo jak w Radzyminie robiłam Jana Pawła II, tak jak robiłam Balcerowicza, robiłam Wałęsę, robiłam Komorowskiego, robiłam świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego i Lechu zawsze do mnie mówi, słuchaj, jak będziesz chciała coś załatwić, To tylko z moją Marią.
Mhm. Mhm.
Katastrofa smoleńska była 10 kwietnia, tak? W 2010 roku. A na koniec marca było 50-lecie benefistu Jana Pietrzaka. Jeszcze porządnego Jana Pietrzaka, zaznaczam.
Innego.
Innego. I była cała wierchuszka tych ludzi, którzy zginęli. I ja mam ich wszystkich sfotografowanych.
Ale robiłaś te zdjęcia, kiedy rozwalano komin w hucie?
Robiłam zdjęcia w hucie, robiłam grzybka, robiłam na osiedlu, jak była taka olbrzymi huragan, co te drzewa wpadły do bloków normalnie oknami.
Grzybka, palącego się globi. Jakie jeszcze zdjęcia z historii Wołomina? Ale robiłaś też
Robiłam jeszcze, słuchajcie, przyjazd prezydent Aleksander Kwaśniewski do naszej sławnej stolarki budowlanej.
i w hospicjum jeszcze był.
Tak. I Kwaśniewskiemu, słuchajcie, zrobiłam zdjęcie w takim małym okienku i ode mnie go kupiła Wyborcza. Jedno, jedyne zdjęcie.
To nie jest jedyne zdjęcie, które ktoś od ciebie kupił, bo ja wiem, słyszałem o historii, że sprzedałaś jedno ze swoich zdjęć za dolary amerykańskie.
Tak. Za 25 dolarów amerykańskich robiłam je na osiedlu, na ostatnim piętrze 11 robiłam plener.
Kupa grosza.
No i Wacek Panek, który założył Wieści Podwarszawskie, wysłał je do Stanów. No i za to dostałam, słuchajcie, 25 dolarów.
To kupa pieniędzy była.
No była bardzo duża kupa pieniędzy. I w moim życiu na tyle tysięcy, co ja robiłam uroczystości, udało mi się sprzedać dwa zdjęcia.
To była...
Pan Aleksander Kwaśniewski w okienku i Wacek Panek co mi sprzedał zdjęcie do Stanów.
Mhm. A reszty nie.
A tak zawsze do mnie przychodzi, Paniela, może pani ma to, Paniela, może pani ma, no i Paniela, no mam, proszę.
I dlatego masz te medale uznania z Wołomina.
Tak.
Jesteś honorową obywatelką?
Wołomina.
Kim jeszcze jesteś? Jakie masz tytuły? Działasz w klubie biznesu?
Słuchaj, mam lidera biznesu 2014, Srebrny Krzyż Zasługi. No i był wtedy pierwszy prezydent na uchodźstwie, też dostał odznaczenie.
Kaczorowski?
Kaczorowski, tak, tak, tak. Także ja się fajnych ludźmi obracałam.
Czyli masz tych. Zakład FotoElka to nie tylko Elżbieta Kuczko, ale jej mąż Andrzej, który gdzieś tam siedzi i podsłuchuje delikatnie, o czym ja mówię.
Tak, w którym prowadzimy, słuchajcie, ten interes 40 lat.
Nie.
Dzień, noc, dom, dzieci. I że mi się jeszcze nie pokłócili. A ciekawostką jest to, że myśmy się zapoznali, słuchajcie, na rybakach. To jest koło Narewki, dobrze mówię, koło Narewki. I ja sobie z koleżankami, swoim pięknym maluchem przyjechałam, nas było 4. No to idziemy nad tą wodę. No ja patrzę, stoi jakiś tam nawet, taki jakiś nieogolony stoi, nie? I właśnie z tego nieogolonego wyrwał adres od mojego brata, przyjechał z Hajnówki już Do kobyłki.
Bo to kolaż.
Bo to kolaż. Po 2 tygodniach czasu, myśmy zapoznali się 8 lipca, a 27 września 1980 roku mój mąż, przyszły mój mąż się oświadczył.
Nie było wyjścia.
No i myśmy się znali praktycznie, jakbyśmy tak zaczęli sobie liczyć, to po 2 tygodnie czasu.
Teraz we wrześniu macie rocznicę.
Mamy w pierwszy dzień świąt 43. rocznicę ślubu, a 1 września 46 lat, którą działalność prowadzę.
Ale jeszcze jest coś takiego jak pasja, bo ty oprócz fotografowania masz pasję. To się rzadko zdarza.
Ja po prostu, słuchajcie, kocham to, co robię.
Kubki, zbieractwo kubków.
A, zbieractwo, słuchaj, zbieranie kubków to zaczęło się w latach 2001-2002. Agfa zaczęła produkować.
Mhm.
Najlepsi polscy malarze, to powiem już mój mąż, bo on jest sprytniejszy w tych nazwach.
Mhm.
Myśmy wydawali kartę z tego klienta Agfa Star Print i do tego, jak mieliśmy kolekcję kubków, każdy klient dostawał kubki. I po pewnym czasie klienci zaczęli mnie przywozić kubki. I ja mam ponad 1500 kubków z całego świata, nawet z Antarktydy, ale to moja córka mi przywiozła.
Z całego świata. Mhm.
A moich tych kubków jest tylko zaledwie 10%. Trochę ci klienci mnie lubią, nie? Taka zwariowana.
Tak, bo to jest taki wyraz wdzięczności.
Tak, tak, tak.
Pani z kucykiem.
Albo podchodzi mi w kościele, ciągnie mnie za ten kucyk, pyta się, bo czy to sztuczny, czy prawdziwy.
A ile lat masz kucyka?
23.
Bo to też taka ciekawostka. Było już o kubkach. Jeszcze jedna pasja, jeszcze jedno zbieractwo, czyli aparaty fotograficzne.
Aparaty tak. Aparaty to praktycznie 85% z mojej kolekcji.
To jest twoja czy męża Andrzeja?
Moja i mojego męża.
Aparaty z różnych epok, o różnej wartości, najstarszy mniej więcej z którego roku?
Tak. O różnej wartości. Tak, 1923.
Ile tych aparatów mówiła, że jest?
Z 200. Bo nie wszystkie są wystawione, nie mam półek. Dzwonią do mnie z przedszkola, panie Elu, czy my możemy przyjść z dziećmi? I te dzieci, czterolatki, pięciolatki, sześć, przyjeżdżają do mnie, przychodzą na spacer i ja im opowiadam o tym.
Pokaż.
Z ciekawością słuchają tego.
Gdybyś jeszcze raz miała wybierać zawód w przyszłości, to byłby fotograf?
Tak, bo to jest ciekawe. Wszędzie wyjdzie, wszystko zobaczysz.
Wy od pewnego czasu, od pewnego momentu zaczęliście też filmować.
Nie no, my filmujemy od 88 roku.
To był wymóg. Od kilku lat to już nie tylko kamera, aparat, ale i dron.
Tak, też mamy dwa.
Też macie. Czyli
Robimy nieruchomości na sprzedaż.
to jest nowa działka.
Robimy architekturę. Tak.
Tym moglibyśmy podsumować.
Tak.
Niezwykle ciekawa rozmowa z niezwykle ciekawym człowiekiem. Dziękuję serdecznie w imieniu własnym, ale i właścicieli Zakładu Fotograficznego FotoElka, że poświęciliście Państwo kilkanaście minut na obejrzenie i wysłuchanie tego programu. I to takich ludzi jak oni powinniśmy w pełni chełpić.